Projekt Jabłko to całoroczne doświadczenie produkcji jabłoni wybranych odmian. Testujemy dla Was w praktyce rozwiązania dla maksymalizacji wielkości i jakości plonu. Oglądaj kolejne odcinki cyklu.
Dzień dobry. Jest 1 czerwca i jesteśmy w kwaterze Gali. I trzeba powiedzieć, że mamy bardzo dobrą pogodę, niemalże bezwietrzną. I w związku z tym Marek Wójcik, korzystając właśnie z tych warunków, rozciąga siatkę nad kwaterą, gdzie prowadzimy projekt Jabłko. Myślę, że tutaj ta praca postępuje w sposób bardzo sprawny. No i za chwileczkę cała kwatera będzie szczelnie zakryta i właśnie dzięki temu będziemy tutaj mieli kwaterę ochronioną przed gradem. Trzeba właściwie też powiedzieć trochę o chronionych zawiązkach przed tym gradem. Okazuje się, że cały czas mamy ich bardzo dużo na drzewie. Przygotowujemy się do kolejnych etapów przerzedzania. Poprosiłem kolegę Marcina Piesiewicza, który jest doświadczonym sadownikiem i dużym praktykiem, o pomoc w ocenie stanu, jaki mamy w chwili obecnej w zawiązaniu, no i żeby swoją opinię wyraził, co dalej powinniśmy tutaj w tej kwaterze zrobić, a później przemieścimy się też do kwatery Prince'a i tam podobną ocenę byśmy przeprowadzili. Jeśli można, to bardzo proszę, Marcin, o parę słów odnośnie sytuacji związanej z przerzedzaniem, bo to wygląda bardzo różnie w różnych stanowiskach. My przeważnie się odnosimy do tego, co tutaj mamy, ale korzystając właśnie z tej okazji, że jesteśmy razem, to możemy też i parę słów nawiązać do w ogóle pełnego takiego obrazu związanego z zawiązywaniem tych dwóch odmian przede wszystkim, a więc Gali i Prince'a. No i co twoim zdaniem tutaj należałoby w kolejnych etapach zrobić?
Dzień dobry Państwu. No tutaj jesteśmy w odmianie Gala, ale nawiązując do pytania Janusza, gdzie zapytał się, jak wygląda to ogólnie, globalnie w Polsce. Oczywiście odmiany diploidalne, takie jak Gala, Golden, Champion, Bardzo dobrze zawiązały i tych zawiązków jest wystarczająco, czyli osady się kwalifikują do przerzedzania. Niestety w odmianach triploidalnych, szczególnie w całej grupie Jonagolda, zdecydowanie mniejsze jest zawiązanie i tutaj opad kwiatów był bardzo duży. Dlatego jak będziemy w drugiej kwaterze w Prince'u, będziemy rozmawiać, w jaki sposób go przerzedzać ogólnie całą grupę Jonagoldów. Tutaj w tej chwili jesteśmy w Gali. Bardzo mocne zawiązanie widzimy owoców. Zawiązki mają w tej chwili, mierząc ich między 8, 9 a 10 mm, pojedyncze mają około 11, ale myślimy, że następnym etapem przerzedzania, który będzie zastosowanie tutaj produktów, które zawierają benzylodyninę, tutaj będzie stosowany Sitis, tak?
Sitis tu akurat będziemy stosowali, tak.
I to będzie piątek, sobota. Ze względu na to, że wtedy osiągną tutaj zawiązki średnice około 10-12 mm już wszystkie. Proszę Państwa, widzimy, że zawiązanie jest bardzo silne. Ilość owoców z danego kwiatostanu jest minimum 4, a często mamy też po 5. Dlatego tutaj musimy naprawdę zastosować dobre przerzedzanie, przemyślane przerzedzanie, żeby skuteczność tego zabiegu była bardzo, bardzo duża.
O jakiej dawce byś pomyślał tutaj w tym miejscu?
Tutaj ze względu na to, że mamy całe drzewa ładnie obłożone owocami, nie ma tak zwanych uszkodzeń pomrozowych czy przymrozkowych, jak w niektórych sadach mogą być w dolnej części, stosujemy oprysk Sitisem na całe drzewa, czyli nie wyłączamy żadnych końcówek. No i tutaj dawkę musimy zastosować na gali, czy na tej odmianie 1,5 litra, żeby była skuteczność.
Tak. To zgodne z tym, co też myślałem. Pełna dawka,
Pełna dawka i wtedy będziemy mieli pewnie efektywność bardzo, bardzo dobrą.
koniecznie.
Ale musimy też pamiętać o tym, że warunki do zastosowania benzylodyny muszą być odpowiednie, które w najbliższych dniach będziemy mieli, czyli wysoka temperatura około 20, 25, 22 stopni minimum i tutaj musimy zastosować większą ilość wody. Na te drzewa wystarczy 750 litrów cieczy roboczej na hektar.
No cały czas stosując te regulatory wzrostu jesteśmy zależni od tej temperatury, bo wcześniej już pierwszy zabieg był tutaj przeprowadzony Monexem, tak, i no te warunki do akurat tego zabiegu no, były Niezależne od nas, ale i też niezbyt dobre, bo jednak cały czas noce mieliśmy zimne.
Oczywiście.
No, zresztą te ostatnie noce to temperatura około 5 stopni, więc to nie są dobre warunki do wnikania substancji z grupy regulatorów.
No oczywiście, hormony nie działają w niskich temperaturach, zgodzę się z Tobą, Janusz. Druga sprawa, też zauważyłem w tym roku właśnie, że po zabiegu czy preparatami zawierającymi NA, czyli tutaj szczególnie Monex sadownicy stosowali, efektywność była zdecydowanie mniejsza, czy nawet niewidoczna ze względu na te niekorzystne warunki pogodowe, temperaturowe po zabiegu. Dlatego w większości przypadków musimy poprawić właśnie przerzedzanie, ten zabieg przerzedzania, żeby była efektywność bardzo dobra. Wiadomo, że tutaj liczyliśmy wcześniej ilość kwiatostanów, przyjęliśmy, że w obrębie jednego kwiatostanu zawiązało nam około czterech owoców.
Mhm.
Na takim drzewie tutaj mamy przeciętnie 400 owoców, a byśmy chcieli, żeby maksymalnie było 160, czyli musimy zdecydowanie skutecznie przerzedzić w tej chwili, żeby tutaj tych zawiązków nam opadło około 60%, żeby była potem jakość, a wiemy, że w ostatnich latach no tutaj wielkość odgrywa szczególnie dużą rolę, jeżeli chodzi o sprzedaż nawet i odmiany Gala.
Przeciętnie, tak. No. To jest takie nasze trochę życzeniowe podejście. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Będziemy się przyglądać temu.
Wyjdzie, ale przyglądać, myślę, że warunki pogodowe będą na tyle dobre i dawka produktu będzie na tyle wysoka, że efekt na pewno będzie dobry. I proszę Państwa, tutaj przy diploidach, jeszcze trochę odbiegnę od samej odmiany Gala, przy diploidach, czy to będzie golden, czy będzie Gala, przy takim obłożeniu owoców na drzewie te 1,5 litra musimy zastosować, żebyśmy mieli pożądany efekt. Oczywiście przy jakichś triploidach zdecydowanie mniej, ale to będziemy potem rozmawiali to w kwaterze Jona Prince'a. Oczywiście jeszcze tutaj podpowiem, że jeżeli jest taka możliwość, zawsze robimy zabieg z rana na dzień, czyli gdy jeszcze są jakieś rosa, wyższa wilgotność powietrza jest w sadzie, wtedy ta skuteczność zabiegu będzie zdecydowanie lepsza. Najważniejsze jest, żeby po zabiegu temperatura tutaj była powyżej tych 18-20 stopni, wtedy na pewno skuteczność benzoaliny będzie bardzo, bardzo dobra i na pewno efekt końcowy też będzie dobry.
Mhm. Okej, dziękuję Marcin za No, tu odniesienie się do sytuacji, w którą akurat mamy w tej kwaterze. Zanim przejdziemy do kwatery Jona Prince'a, może kilka słów o ochronie. Co w ochronie, co w nawożeniu w chwili obecnej chcielibyśmy zrobić. Zaczniemy od parcha. W chwili obecnej no, zostało gdzieś około 10% zarodników workowych, więc to już jest poziom dość, dość niski. Jeszcze kilkanaście dni i można by powiedzieć, że zagrożenie infekcjami pierwotnymi praktycznie będzie zerowe. Także zabiegi generalnie preparatami zapobiegawczymi, czy to opartymi na kaptanie, lub też już można wprowadzać nawet mankozeb tam, gdzie powiedzmy trzeba, nie ma dostępu dobrego do kaptanów, to może być mankozeb. Mankozeb też się dobrze miesza z soriale, więc można takie mieszanki kontaktu plus właśnie soriale ciągle, ciągle stosować. Także to jeśli chodzi o parch jabłoni, no tu w tych naszych kwaterach z mączniakiem nie mamy zupełnie problemu. Trochę na Jona Prince'ie gdzieniegdzie pojawiał się, ale też taki układ produktowy, o którym wspomniałem, tutaj będzie, myślę, że wystarczająco skuteczny do tego, żeby kontrolować tego mączniaka. Co zauważyliśmy w ostatnich dniach, to pojawienie się pojedynczych lub też w niektórych rejonach nie pojedynczych, a dużych ilości motyli owocówki jabłkóweczki. Także te motyle zaczynają swoją aktywność. Musimy je tutaj monitorować bardzo precyzyjnie, bo wiadomo, że ta owocówka robi zwykle nam niespodzianki pod koniec sezonu i gdy są już wyrośnięte zawiązki, okazuje się, że gdzieś tam w gryzy, szczególnie w górnych partiach korony, można znaleźć.
Zdarzają się.
Też monitorujemy tutaj w gospodarstwie owocówkę południóweczkę. Będziemy też informować, jakie wyniki są, rezultaty tego monitoringu. Jeżeli pojawi się nam większa ilość motyli, W przypadku owocówek, no tutaj będziemy rekomendowali zastosowanie Afirmu. Także zaczynamy z Afirmem, później będzie to też Imidan. Także tak mniej więcej sobie planujemy te pierwsze zabiegi przeciwko szkodliwym motylom. Parę słów o kondycji liścia. Co Marcin tutaj myślisz jeszcze o tym aparacie fotosyntetycznym, o tej fabryce, która no właściwie od której decyduje, co będzie później do zbioru.
No, jak wielkości owoców. No na pewno wiadomo, że odmiana Gala bardzo lubi ciemny liść, duży liść, żeby owoce były dorodne, dlatego tutaj na pewno zastosowanie nawozów magnezowych będzie sprzyjało poprawieniu tutaj aparatu, tym jakości liścia.
Jakiej jakości owoce będą do zbioru.
Widzimy lekkie chlorozy jakieś, na pewno zastosowanie czy magnezu, czy jakiś magnezu z mikroelementami. To był stosowany produkt
Mag S był już jedna dawka dana, tak, ale naturalnie jedna dawka to jest za mało. Robimy program, także zamierzamy znowu dać w tej chwili Mag S z protaminalem i do tego jeszcze dokładamy ASX Microstar.
Mikrostar.
Tak, żeby tutaj zrobić tą.
Wiadomo, że mikroelementy są bardzo ważnymi pierwiastkami do poprawy jakości liścia, szczególnie do likwidacji różnego rodzaju chloroz. Czy to jest w Gali, czy też w Goldenie. Może nawiązując właśnie, że jesteśmy tutaj w Gali, proszę Państwa, w tej chwili dużo właśnie się pojawiło chloros na Goldenie, to też właśnie zastosowanie Mag S z protaminalem plus jeszcze ASX Micro na pewno ograniczy ilość tych brzydkich liści, którą mamy w tej chwili na odmianie Golden. Dlatego tutaj w tej chwili jest to uzasadniony moment na zastosowanie takiej mieszaniny nawozowej, która pozwoli właśnie na poprawę jakości liścia.
No, Gala jest nie tak daleko od Goldena, więc no tutaj też to, chociaż nie jest, uważam, że nie jest zły ten liść, ale jeszcze do tego, żebyśmy tutaj mieli pewność, należy te zabiegi bezwzględnie przeprowadzić, więc żebyśmy mieli pewność później dobrze wyrośniętych i kolorowych owoców.
Wiadomo. I kolorowych owoców.
Nie możemy zaniechać tego zabiegu.
Oczywiście.
Patrząc na Prince'a po przerzedzaniu środkiem Nadia, moim zdaniem mamy dość ciekawe efekty. Nie wiem, jak tutaj twoja opinia wygląda, Marcin.
O, na pewno Janusz, zdecydowanie tak, ze względu na to, że mamy bardzo ładnie zróżnicowanie zawiązków, czyli zostają nam po dwa zawiązki z kwiatostanu, które dalej grubieją i rosną, reszta będzie spadała. Czyli tutaj na całej gałęzi pozostało nam z kwiatostanu po dwa i zdecydowanie te królewskie, z królewskich kwiatów zawiązki będą grubsze, a to resztę nam opadnie. No, na pewno doczekane tutaj było pierwsza sprawa dawka, bo to dane było kilogram, tak?
Tak, tutaj szła kilogram, troszeczkę mniej niż jest nawet w etykiecie rejestracyjnej.
Produktu. Ale wiadomo, że tutaj siła wzrostu Jonagoldów jest trochę większa, zdecydowanie większa niż diploidów, dlatego ta dawka jest uzasadniona, żeby dawać ją mniejszą.
Podeszliśmy ostrożnie, bo no, z lekcji ubiegłorocznej chcieliśmy tutaj też pewną ostrożność zachować, ale chyba ta akurat dawka była tutaj optymalnie dobrana, jak na te warunki, tak?
Zachować. No, na pewno widać, że w optymalnym terminie było zrobione, bo zanim działki kielicha podniosły się do góry, był zastosowany produkt, zadziałał niesamowicie dobrze.
Tak.
Tutaj też widzimy trzy zżółknięte zawiązki, dwa zostały nam bardzo ładne. No i tutaj na pewno temperatura odegrała główną rolę, gdzie musiało być po zastosowaniu tego produktu ciepło i efektywność mamy
Może była akurat jakaś chwila ciepła, które spowodowało dobrą absorpcję, tak?
produktu. No i tutaj widzimy, że efektywność tego przerzedzania jest bardzo, bardzo dobra, nawet wspaniała. Nie widzimy właśnie, że jest złe zapylenie, tylko jest efekt produktu ze względu na żółknięcie ogonków.
No. Ile mają zawiązki?
Zawiązki w tej chwili tutaj mają około 11, 12 do 14 mm maksymalnie, czyli tutaj jeżeli ktoś potrzebowałby u siebie zrobić korektę przerzedzania, to jest jak najbardziej w tej chwili chwila na zastosowanie czy grubarylu, czy produktu Sitis.
Tak.
A tutaj my tutaj pozostawiamy to moim zdaniem już bez żadnych korekt, może będzie korekta ręczna niewielka, ale wyszło to przerzedzanie bardzo, bardzo idealnie.
Tu nie mamy siatek, więc no, na wszelki wypadek taki trochę lekki bufor do tego, żeby coś ręcznie poskubać w momencie, odpukać w niemalowane, gdyby je coś przyszło nie sprzyjającego nad tą kwaterę.
Dlatego tutaj widzimy, że na pewno plon będzie wystarczający na tym drzewie i jakość tego owocu będzie też bardzo, bardzo dobra.
Dbamy o jakość cały czas, pompując przez fertygację CATS. Także tutaj właściwie już tak, już poszła trzecia, ostatnia dawka.
Zawartość wapnia będzie odpowiednia.
W chwili obecnej Będziemy tutaj nawozić metalosatę i będziemy tutaj jeszcze no, na zmianę z kalcyminalem, rozatopem kalcjum. Także no, wiadomo, że ta grupa akurat odmian wymaga trochę większej troski ze strony nawożenia wapniem.
Oczywiście, no to są w tej chwili. Oczywiście jest to wyjściowy potencjał potem do przechowywania zawartość wapnia w owocu. Zarówno, żeby nie wystąpił korek, ale też jakieś różnego rodzaju rozpady w trakcie przechowania. Oczywiście dobrze wspomniałeś o tych produktach. Te produkty, które wymieniłeś, są bardzo wysokiej jakości i bardzo dobrze pobierane są przez owoc i tutaj zawartość tego wapnia dzięki tym produktom jest na pewno zdecydowanie wyższa niż jakimś standardowym nawozom wapniowym.
No i ten kompleks aminokwasowy, tak, który tutaj bardzo korzystnie na pewno będzie działał.
Zdecydowanie tak.
Zresztą tu chyba ocena jakości liści jest bardzo wysoka. Gdyby była gorsza, to byśmy powiedzieli, że proponujemy jeszcze zastosowanie marala. W tą chwili obecnej z tym maralem lekko się wstrzymamy, natomiast idziemy jeszcze z tym nawożeniem takim wapniowym, a więc aminokwas plus jony wapnia. Razem to wszystko jest w metalosate kalcjum.
Oczywiście tak i na pewno zawartość tego wapnia zdecydowanie w tych zawiązkach, gdzie teraz będzie intensywny wzrost, bo ciepło idzie, no i musimy pamiętać o tym, żeby tego wapnia dostarczyć odpowiednią ilość w tej chwili na start, żeby nie było potem problemów w trakcie przechowywania.
Mamy tu czysto, nie ma parcha, praktycznie też mączniaka trudno znaleźć. Tak samo ze szkodnikami jest, można by powiedzieć, sytuacja opanowana. No i również tutaj w tej kwaterze monitorujemy owocówki. Na tym byśmy chyba skończyli, chyba że coś jeszcze masz, jakieś uwagi, Marcin?
Nie mam tutaj wizualnie drzewom na razie nic nie potrzeba. Jeżeli będzie kontynuowany ten program nawożenia wapniowego, na razie na pewno to jest wystarczające. Tutaj liściom nic nie brakuje. Na razie bym zaniechał jakichś tam produktów, które by miały poprawić jakość liścia.
Żeby tutaj nie wywołać wtórnych wzrostów tak bardzo, bardzo silnych.
Tak. Reakcji właśnie wzrostu wegetatywnego.
Mhm. Dziękujemy bardzo za uwagę i zapraszamy do oglądania kolejnych odcinków Projekt Jabłko.
Dziękujemy.
Dziękuję, Marcin.
Dziękuję, Janusz.
Do widzenia.
Do widzenia.